Witajcie, dzisiaj pokażemy Wam zszywarkę SP5. Ten model z takich z najtańszych, w zupełności wystarczająca do własnych potrzeb. Jak nie robicie tego usługowego, no to w zupełności Wam się sprawdzi. W zestawie mamy sprzęt, urządzenie, nożyk, taki dodatkowy bajer, obcinaczki, zestaw czterech rodzajów zszywek plus piąta taka do wtapiania. Z tym, że pamiętajcie, tym pracujemy na zasadzie takiego, jak gdzieś tam jest ucho tego typu, no to na zasadzie takiego wtopienia. Nie, tymi zszywkami nie rozpuszczamy samego tworzywa. Dobra, weźmiemy ten sprzęt, wtopimy parę zszywek, żeby widzieć różnicę. No on jest najbardziej oczywiście porównywany do SP4, z tego względu, że no one są bardzo podobne cenowo. Ten nawet wychodzi na daną chwilę i chyba tak zostanie, on jest troszkę tańszy niż SP4. Różnica jest taka, tak jak widzicie, tu jest chwyt, taki kątowy. Nie ma tutaj innych wejść niż tutaj na wprost, tak jak przy SP4, ale nie ma żadnej regulacji, tak jak widzicie. Z tym, że plusem jest to, że ona jednak jest troszkę mocniejsza niż SP4, ale no mniej wygodna w momencie, kiedy będziemy wtapiać w cieńsze tworzywa, z tego względu, że no nie ma tej regulacji. I zaraz zobaczycie. Bierzemy zszywkę, tu mam 0,8 mm, tą małą falę, przystawiam, przyciskam. Dobra, i po chwili puszczam, ona jest dosyć mocno nagrzana, tak jak widzicie, bo tej regulacji tu nie ma. Czekam standardowo, tam te kilka sekund. Wyciągam i zostawiam. Raczej tutaj, przez to, że tej regulacji nie ma, to nie trzymajcie ciągle, bo ona momentalnie się zaraz nawet czerwona zrobi. Także przyciśnijcie sobie, sekunda, dwie. Jak zobaczycie, że jeszcze potrzeba, no to na sekundę, dwie naciśnijcie, żeby nie ciągle. Przy takich standardowych zszywkach weźmiemy sobie teraz dużą falę. Tutaj jest z drutem akurat 0,6. Zobaczycie, jak się wtapia. Nie wiem, czy kiedyś na filmach Wam mówiłem, że jeżeli potrzebujecie, tu akurat jest takie fajne wygięcie, że jeżeli w tych modelach, gdzie nie ma obok tych punktów do włożenia, zawsze możecie tą zszywkę wygiąć, nie? To tak dla tych, co nie wiedzą. Dobra, przykładamy, naciskamy, wtapiamy, puszczam, obracam, czekam. Sekunda, dwie, trzy, no nieraz cztery. Dobra, wyciągam i jest wtopione. Ok, dobra, i teraz dla porównania SP4 na tych dużych zszywkach nie może pracować.
Tak widzicie, mimo że ona te wcześniejsze zszywki wtapiała bardzo szybko, to jednak zobaczcie, że no coś tam rusza tą zszywkę. Na upartego moglibyście to wtapić, ale jednak zostaje to, że ta największa zszywka jednak jest taka na tyle duża, że SP2. No, dobra, byśmy się jeszcze tutaj, o, zobaczcie, ledwo co, a to jest PP tworzywo. Dlatego SP5 nadal, to co widzicie, to jest model taki dla siebie. 11, 10 zszywek różnych rodzajów wtapia, także nie ma problemu. Cały czas ta jedna, ta największa, zostaje tylko na SP2, tą profesjonalną. Oczywiście przy tym sprzęcie fajna, wygodna, leciutka, na zasadzie wtopienia. Mimo że brak regulacji, no, fajnie się tym pracuje. I na koniec pamiętajcie o tym, że ten sprzęt nadal nie jest sprzętem profesjonalnym, tak? To jest model odpowiednik, porównujemy sobie do SP4. Tutaj o tyle dobrze, że jeżeli mamy mniejsze elementy, SP4 fajna, no bo mamy regulację, rękojeźdź i sobie, że tak powiem, na stole pracujemy. Tutaj na większe elementy, na mniejsze też się sprawdzi, tylko trzeba troszkę więcej uwagi. Wygoda bardzo fajna, no tyle kabel co prądowy, tutaj kabel co do skrzynki dochodzi. To nie jest sprzęt do ciągłej pracy, czyli nie możemy sobie przez 8 godzin dziennie pracować, do tego jest SP2, a tak generalnie to bardzo fajny sprzęt i wygodny. Nie wiem, czy nawet mi się tym minimalnie lepiej pracuje niż tą SP4, ale jeżeli miałbym na przykład wtapiać tylko zszywki w na przykład lampę albo w cieniutkie zbiorniczki, to SP4 bym wziął, a do zderzaków i wszystkiego innego to jednak SP5.